I już jesteśmy za oceanem. Jak zwykle mamy połączenie. No w zeszłym tygodniu troszeczkę inaczej to się odbyło, ale pani Elżbieta Nowalska, kolejny poniedziałek, kolejna nasza rozmowa o wewnętrznym rozwoju człowieka. Elu, witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Basiu, witam Państwa.
No i witamy się w takim ciągle trudnym czasie dla ludzi, a jednocześnie czasem ekscytującym, bo większość ludzi już słyszała gdziekolwiek, ale słyszała, że jesteśmy w czasie transformacji duchowej. No i to tak łącząc w jedno, gdzie coraz częściej się mówi o otwieraniu serc. Elu, dzisiaj chciałam Ciebie zapytać, jak energie, z którymi masz kontakt, odnoszą się do tego, jak to przekazać ludziom, wytłumaczyć, co to znaczy naprawdę otworzyć serce. Bo każdy ma indywidualną interpretację tego zjawiska. Niektórzy się wręcz oburzają, co to ja nie mam otwartego serca. Jak to właściwie rozumieć, powiedz proszę.
Ja może <clears throat> zacznę od tego, pozwolisz, Basiu, że doceniajmy to, że potrafimy się uśmiechać, bo w życiu owszem mamy ważne tematy, stajemy czasami na głowie, żeby je pozałatwiać, coś osiągnąć, ale bez uśmiechu na ustach, w oczach, w sercu to ciężko się żyje. Polecam Państwu takie zastanowienie się, kiedy każdy z nas poczuł taką ogromną radość z tego, że żyje, że akurat dzisiaj jest dzień, może świeci słońce albo deszcz pada, a ty czujesz radość z samego faktu, że po prostu się to wszystko dzieje. I myślę, że to jest dobry wstęp do powiedzenia, co to znaczy otworzyć serce. Świat duchowy namawia nas do tego, byśmy docenili każdy dzień swojego życia. Mówią czasami, że lepiej być ponad czasem ziemskim, czyli nie tak bardzo się przywiązywać do lat, które już mamy za sobą, by nie myśleć o tym, że na przykład już się troszeczkę zestarzeliśmy, bo to nieważne, bo co jest ważne? Po prostu nasze wewnętrzne szczęście, ten uśmiech wewnętrzny. Otworzyć serce to oczywiście przenośnia, to znaczy, że wtedy, gdy człowiek zaczyna doceniać, że jest tu, gdzie jest, że otaczają go drzewa, natura ziemi, że wokół są ludzie, zwierzęta, ma przyjaciół, ma rodzinę, ma kogoś, kogo bardzo kocha. To wszystko trzeba umieć doceniać. Doceniać, że to jest, doceniać staranie każdego drzewa, każdego ptaka na drzewie i każdego zająca, który gdzieś tam sobie skika w lesie, bo tak naprawdę wszystko wykonuje ogromne staranie, by być, by trwać. To się nazywa po prostu życie, istnienie, bycie. Docenić to istnienie, bycie, funkcjonowanie to wielka rzecz. Uświadomić sobie, że każda roślina, każde zwierzę i każdy człowiek to dzieło sztuki, bo składa się i z materii, i z niematerii, podlega pewnym procesom, które znamy, a wiele z nich w ogóle nie jest przez nas ogarniana, nie znamy tego, ale drzewo wykonało ogromną pracę, by urosnąć. Kwiatek w doniczce na parapecie po prostu stara się o trwanie, o swoje bycie. Człowiek potrafi nonszalancko czasami wziąć taką doniczkę i kwiatek wyrzucić. Szkoda, można postawić, ktoś inny go weźmie, bo jest to życie. Otworzyć serce to docenić życie, istnienie. To, że to wszystko po prostu jest. Byłoby okropną sytuacją, gdyby to wszystko nagle uschło, zniknęło, poszło w zgliszcza, zostało spalone. Jakbyśmy żyli. Docenić życie, to znaczy otworzyć serce. Być wdzięcznym za to, że drzewo urosło, że kwiat w ogrodzie kwitnie, że w ogóle rośnie. Docenić, że są zwierzęta, które przecież też walczą, troszczą się o swoje życie, boją się ludzi, boją się innych zwierząt. Na nich też niebezpieczeństwa czyhają właściwie na każdym kroku. Tak jak my ludzie staramy się ochronić siebie, swoje życie, swoje rodziny. Chcemy zbudować dla siebie przestrzeń bezpieczną. Jest wizja przyszłości, przyszłego naszego świata, która mówi o tym, że przestaniemy być dla siebie agresorami. Ale żeby tak się stało, ludzie muszą umieć tak spojrzeć na swoją rzeczywistość, przestać ciągle narzekać, marudzić, doszukiwać się tego, co brakuje i tylko chcieć więcej, więcej, docenić chwilę, docenić każdy swój oddech, docenić to, że nasze serce to w klatce piersiowej, konkretne, materialne, bije, docenić, że mamy oczy, którymi widzimy świat, mamy ręce, którymi możemy dotykać i nogi, którymi możemy chodzić po ziemi.
To jest otworzyć serce na swoje życie, docenić siebie jako człowieka, przestać się krytykować, wartościować. Patrzysz w lusterko i co? Widzisz pięknego człowieka, czy zwracasz od razu uwagę na pieprzyk, którego nie chcesz mieć na twarzy, albo że może nos masz trochę za mały albo za duży. To nie krytykować siebie, docenić swoje ciało. Przecież ono powstało w sposób niebywały, dzięki niebywałej sile natury. Jesteśmy, mamy je. Przecież gdy je stracimy, to już jesteśmy po tej drugiej stronie istnienia, nas tutaj dla ludzi nie ma. Więc doceńmy to, że je mamy. Szanujmy je, oszczędzajmy, nie bądźmy dla niego katem. Nie katujmy go ani swoją psychiką rozchwianą, pełną negatywności, ani wykonując szalenie wycieńczające nasze ciało jakieś ćwiczenia. To jest katowanie się. Nie katujmy ciała jedzeniem, pożywieniem, które dla niego nie jest dobre, to ciało nas wręcz czasami alarmuje. Powinniśmy na to zwracać uwagę. To jest otworzyć serce na siebie, na swoje życie, na istotę, jaką jesteśmy. Na człowieka, tego drugiego człowieka, który pojawił się w naszym życiu. Uważam, że nie ma przypadków i nie przez przypadek ci konkretni ludzie są członkami naszej rodziny albo naszymi przyjaciółmi. Oni z jakiegoś powodu pojawili się w naszym życiu, więc otwórz na nich swoje serce. Szanuj ich starania. Może nie nauczyli się tak wielu rzeczy, jakby chcieli, ale się starają. Może nie umieją wszystkiego od stolarki po hydraulikę, ale starają się w tym życiu zapracować na swój byt, zbudować dla siebie przestrzeń. Otwórz na nich serce, doceń, ten człowiek ma ciało, które również nie chce być ranione ani w sposób ten uczuciowy, ani jakiś fizyczny. Ten człowiek chce żyć jak najdłużej, nie chce chorować, tak samo jak każdy z nas. Otwórz na niego serce. Postaraj się tego człowieka zrozumieć w tej przestrzeni, w której on sobie świetnie daje radę, ale i również w tej, w której po prostu nie umie, nie potrafi z jakiegoś powodu. Otwórz serce na ludzi, którzy mieszkają dookoła. Oni też chcą mieć bezpieczny dom, chodzić do pracy, mieć wystarczający zarobek, żeby opłacić wszystkie rachunki. Oni też chcą, tak jak ty. Otwórz na nich serce. Zrozum, że ci ludzie nie chcą ciebie traktować jako wroga, agresora, Miło jest pomyśleć, że ci otaczający ciebie otworzyli na ciebie serce, patrzą na ciebie ze zrozumieniem. Gdy trzeba, pospieszą ci z pomocą, bo otworzyli na ciebie serce. Pytają się, dlaczego jesteś dzisiaj kimś bardzo smutnym. Otworzyli na ciebie serce. Otworzenie serca na naturę tej ziemi. Ludzie potrafią niszczyć, palić, łamać, potrafią zanieczyszczać, śmiecie rzucać. Dobrze, że od czasu do czasu na ziemi są te akcje sprzątania świata, bo wtedy niektórzy biorą się przynajmniej za te porządki. Różne rzeczy ludzie robią, ale otwórz serce na ten świat, w którym jesteśmy, w którym rodzą się twoje dzieci, wnuki, kolejne pokolenia tutaj przyjdą. Otwórz na to serce. Mamy do dyspozycji przestrzeń, miejsce, w którym przyszło nam się spotkać, komunikować. Ta trawa, którą kosisz koło swojego domu, wykonuje ogromną pracę. Ona rośnie, ona tworzy korzenie, ona daje schronienie dla różnych żyjątek. Doceń to. Natura jest mądra, chociaż czasami bywa okrutna. Jej mądrość polega na tym, że tu zostały ustanowione pewne prawa, zjawiska, które pomagają nam zrozumieć naturę, ale jednocześnie pomagają nam zobaczyć, że najlepiej się wychodzi na tym, jeżeli jest się w rzeczy porządku, czyli coś z czegoś wynika, każdy zna przestrzenie, w których może samodzielnie o sobie decydować. Dobrze jest, jeżeli jeden drugiemu nie narzuca swojej woli, a ten, który nie narzuca, nie jest dyktatorem dla innych, takim terrorystą życiowym, to jest osoba, która otwiera serce na wszystko. Spotykasz zwierzę, które potrzebuje pomocy, przejdziesz obojętnie? Nie, otwórz serce, pomóż. Tylko od twojego zareagowania zależy, czy ono będzie żyło, czy to życie straci. Wszyscy chcemy żyć, podoba nam się życie, nawet jeżeli jest trudne, ma pełno wyzwań, ale też trzeba rozumieć, że nie tylko my, wokół nas też i ludzie, i zwierzęta, i rośliny chcą być, rozwijać się, kontynuować siebie. Otworzyć serce, poczuć miłość, tak, tę najpotężniejszą siłę, energię, o jakiej w ogóle jako ludzie rozmawiamy. Tak, oczywiście, poczuć miłość, co wcale nie znaczy, że To polega na tym, że będę chodziła i powtarzała albo wszystkim mówiła, że ja kocham wszystko, kocham wszystko, kocham wszystko. To są takie zbędne słowa, zbędna deklaracja. Bądźmy po prostu kimś, kto szanuje świat, w którym jesteśmy, do którego przyszliśmy, otwierając serce, doceniając życie. Życie. Ludzie uczą się tego. Niektórzy przekraczają tę wartość w sposób drastyczny, haniebny. Jeden drugiemu zabiera życie. Świat duchowy mówi o tym, że nie powinni ludzie wymierzać kary śmierci. Czasami, gdy słyszymy pewne okrucieństwa, które ktoś komuś zrobił, myślimy, że powinna być surowa kara, ale ten ktoś w trakcie życia ma mieć szansę być, żyć, by zrozumieć, że popełnił błąd. Tutaj cały czas chodzi o to, żeby dać szansę ludziom, by otworzyli swoje serce, chociaż troszeczkę, żeby coś dotarło do człowieka, co pozwoli mu po prostu zrozumieć, że należy szanować życie. Szanować życie. Otworzyć serce, być zwyczajnym, normalnym człowiekiem, pięknym człowiekiem, ale jednocześnie dostrzegać codziennie, w każdej chwili wartość tego wszystkiego, co składa się na nasze tu i teraz, obecność tu i teraz w życiu, bo któregoś dnia nas tutaj już na tej zbiórce porannej może nie być. Docenianie tego i siebie, i czasu, który jeszcze mamy przed sobą. Otwórz serce na swoją przyszłość. Chciej dla niej jak najlepiej, dla siebie jak najlepiej, ale otwórz serce, zrozum, że twoja przyszłość to jest pewien rodzaj, pewien zestaw propozycji dla ciebie, z których, tak jak nauczają postacie duchowe, należy wybierać. Jak to zrobić? Maksymalizuj w sobie pozytywność. Energia wysłana szuka takiej, jaką ona jest. Znajdzie pozytywność. Powróci do ciebie pozytywność. Energia powraca. Nie wysyłaj negatywnej, bo nawet po iluś tam latach potrafi wrócić zupełnie w innym kontekście, ale ona powraca. Takie są zasady funkcjonowania tej niematerialnej przestrzeni naszego bycia.
Otwórz serce na wszystko, co możesz spotkać w swojej przyszłości, oczywiście cały czas oczekując, że to będzie pozytywne. Nasz świat dominuje rywalizacja, agresja. Teraz w tych czasach, jak mawiamy transformacji, bo faktycznie mamy takie czasy, ludzie się gubią, pojawia się w nich chaos, wielu ludzi targa się na swoje życie, jest wzrastająca liczba samobójstw. Nawet jeżeli ktoś nie porywa się na zakończenie swojego życia, to potrafią ludzie mieć totalny mętlik w głowie. Myślę, że pewnym lekarstwem na to wszystko jest chwila zatrzymania się, popatrzenia na siebie, na swoje życie, na świat, w którym jesteś, ogród, który masz za oknem i otworzenia swojego serca. Bo tak naprawdę wszystko jest ważne. Kursy walut, giełda, wszystko jest ważne. Ale jednak najważniejsze jest, żeby człowiek mógł, umiał ochronić siebie i swoje życie. Docenić ten dzień, umieć się cieszyć, że to wszystko widzi, może to dotknąć, że może się komunikować. Jest najważniejsza rzecz dla każdej żyjącej istoty. Dla każdej żyjącej istoty. I gdy otworzysz swoje serce, przestaniesz myśleć o tych wszystkich rzeczach, które ci się nie udały albo które teraz są twoim wyzwaniem, to w tej chwili połączenia się tym otwartym sercem ze sobą, swoją chwilą i przestrzenią, nie ma możliwości, żeby człowiek nie poczuł ciszy wewnętrznej, uspokojenia i nie ma tak, że nie jest w stanie docenić, że żyje. Ja myślę, że epoka ta nowa, nazywana epoką wodnika, epoką serca, to jest czas, w którym właśnie to zaczniemy doceniać. Doceniać staranie ciała, procesy trawienne, to, że kobieta może zajść w ciążę i urodzić dziecko, to, że kochamy się, że możemy się przytulić, że możemy iść razem na spacer, mieć wspólne pasje. Jakież to szczęście. Jeżeli ktoś tego wszystkiego nie docenia, to mówimy, że ma zamknięte serce, albo może tak troszeczkę tylko uchylone. To zamknięte serce przeszkadza nam żyć. Nie potrafimy się cieszyć życiem, tym, że jesteśmy ludźmi, z którymi przyszło nam być razem. Najczęściej wtedy wchodzi się w kłótnię, w tę walkę, nie wiadomo o co i nie wiadomo po co. To nam przeszkadza po prostu cieszyć się w pełni tym, co mamy, zamiast ciągle narzekać, że jeszcze, jeszcze tego i tamtego posiadać nam się nie udało.
Dziękuję za przekaz, słowa, naukę, którą przekazałaś dzisiaj. Dziękuję ogromnie w imieniu wszystkich słuchaczy po tej i po tamtej stronie oceanu. Państwa nieustająco zapraszam na witrynę pani Elżbiety, która kontynuuje swoje kursy, warsztaty, fenomenalne spotkania na terenie Polski, zresztą nie tylko. Adres strony jest www.nowalska.pl. Elu, raz jeszcze pięknie dziękuję i do usłyszenia za tydzień.
Dziękuję, Basiu, dziękuję Państwu za możliwość mówienia do Was.